Szukałem miłości, ale tam nic nie było,
No nie, nie ochrzciłam dzieci, ale to wynikało jak gdyby z um, ogólnego takiego podejścia do życia i do Kościoła, bo ym, myśmy nie wzięli ślubu kościelnego z ojcem dzieci, tylko cywilny. Później, znaczy mi jakoś tak zależało na tym ślubie kościelnym, tylko że to właśnie było takie podejście do sprawy, że muszą być pieniądze, tak, bo trzeba się ubrać, trzeba zaprosić gości, więc nie było ani ślubu, ani chrztu.
ale tam nic nie było.
Kościół jako Kościół to była dla mnie instytucja, którą z, odrzucałem z, z urzędu. Po prostu dla mnie to było, dla mnie to było wypaczenie. Może to nawet nie był antyklerykalizm, to było po prostu takie odrzucenie totalne, mnie to nie interesowało generalnie. Jedyna postać to był papież, no ale to na zasadzie tak jakby, nie wiem, polska reprezentacja wygrywała, prawda? No, to było to.
Kiedy Zuzia miała pójść do pierwszej komunii, to, to, to jak gdyby ja sobie już o tym przypomniałam, bo ja już byłam sama wtedy z dziećmi i, i był taki moment, że miałam nóż na gardle, tak, bo albo pierwsza komunia, albo, albo nie, jeżeli nie zostaną ochrzczone. No i strasznie się bałam tego, żeby pójść do kościoła, bo gdzieś tam z tyłu głowy miałam cały czas takie opowieści, jak to księża krzyczą, że nie robi się pewnych rzeczy wtedy, kiedy trzeba. Ja w ogóle miałam taką wizję, że mnie właśnie proboszcz wyrzuci i nie będzie chciał ze mną nawet rozmawiać. No i się strasznie zdziwiłam, bo właśnie poszłam tutaj do, do naszego kościoła, do parafii i y, powiem szczerze, że ksiądz Walenty wręcz mnie przygarnął w ogóle i pomagał mi bardzo i w ogóle się ucieszył, że ja chciałam te dzieci ochrzcić. Także to był pierwszy taki jakby też impuls, gdzie ja zobaczyłam, że ksiądz to człowiek. Później właśnie poznałam Piotra.
Spotkałem Monikę, to Kościół nadal był gdzieś w ogóle w jakiejś innej rzeczywistości, w innym świecie. Znaczy, po prostu nie było tego Kościoła jakby w moim życiu i najpierw nasze, nasz związek oczywiście nie był sakramentalny, nasz związek był zupełnie oparty na jakimś takim przeciwieństwie do, <clears throat> do, do w ogóle do Kościoła i tak naprawdę do wiary.
Śmierć papieża, ja myślę, że to była jakaś taka łaska, że, że, że wtedy już ym, Już, już ja wiedziałam, że ja chcę iść do spowiedzi, tak, po dwudziestu latach.
I nagle, no, pierwszy raz od chyba piętnastu lat wtedy poszedłem do spowiedzi. I to był dla mnie trochę wstrząs, ponieważ mm, pamiętam, że jak ja właściwie nawet nie wiedziałem, z czego mam się spowiadać. Tak po trochu mówiłem o tym moim życiu. I nagle dostrzegłem, że to życie jest takie, no, kiepskie.
Szukałem wolności, ale nie tam, gdzie naprawdę była.
Jakoś tak naturalnie postanowiliśmy, że rzeczywiście trzeba wziąć ślub i tym razem to już było zupełnie inaczej, bo nie mieliśmy też pieniędzy. Natomiast stwierdziliśmy, że mamy wszystko w nosie, po prostu pójdziemy najwyżej tak normalnie ubrani w białej bluzce, tam jakiś, nie wiem, tak jak nas na to będzie stać.
Nagle okazało się, że tam cała jakby ten świat Kościoła w ogóle, świat, czy Kościoła, ja mówię o Kościele, wiary generalnie, prawda, to jest, e, to jest coś niesamowitego. No i szczerze, ja jakby zacząłem robić taki zwrot o sto osiemdziesiąt stopni, ponieważ ja byłem kiedyś przeciwnikiem dzieci, przeciwnikiem małżeństwa i yy, a później była tylko kwestia, no jakby jak chrzcić Tomka i jak to zrobić.
Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Tomasz, tak? Czy chcecie, aby Tomasz otrzymał chrzest w wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy? Tomaszu, ja ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Znaczy ja <laughs> zdecydowałem się na chrzest Tomka dlatego, e, że ja widzę, że to jest taka mała rzecz, którą ja mogę jakby mu dać swoją decyzją, prawda? Natomiast to jest taka rzecz, która jakby oddaje Tomka troszeczkę Bogu, tak naprawdę. Bo ja widzę po prostu, że jestem tak kiepskim człowiekiem, że nie jestem w stanie zapewnić mu jakichś takich, nie wiem, no, opieki. Natomiast widzę, że, że, że ten chrzest to jest, to jest, to jest to, co ja mogę po prostu powiedzieć za niego tak, a mam nadzieję, że w przyszłości to mu po prostu pomoże. I ja widzę, że widzę, że ten chrzest to jest, to jest przymierze. To jest przymierze, które się zawiera z Bogiem, czym, czym wcześniej, tym, tym lepiej.
Ojej!
Zmartwychwstał Pan. Alleluja.